Dzień dobry, witam ponownie. Przemysław Goranin z tej strony. Dla przypomnienia, jestem z wykształcenia pedagogiem i z zawodu doradcą zawodowym oraz nauczycielem przedmiotów prawnych w szkole policealnej dla dorosłych. A dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, chcę Państwu polecić książkę, która zainspirowała mnie do ostatnich nagrań na temat parentyfikacji i będzie mnie inspirować dalej. Książkę nabyłem niedawno. Autorem jest Marta Szarejko. Stany ostre. Jak psychiatrzy leczą nasze dzieci. I przede wszystkim mówię od razu, że gardzę prymitywnym poglądem, że do psychiatrów, do psychologów chodzą tylko osoby zaburzone, czy jak niektórzy mówią kolokwialnie, wariaci. Nie. W związku z pandemią część dzieci rzeczywiście leczy dzisiaj stany depresyjne. Jest także psychiatria dla niemowląt, o której mówi jedna z pań, bo książka to jest zbiór wywiadów z psychiatrami właśnie. Także o parentyfikacji, kiedy jest to przemoc emocjonalna, no nie oszukujmy się, kiedy dziecko po prostu staje się rodzicem dla swojego rodzica z różnych przyczyn. Ja mówię o tym w ostatnich nagraniach, można je znaleźć na moim kanale Tadeusz Tarek. Polecam serdecznie. I polecam Państwu także tą książkę, która mnie zainspirowała jeszcze do paru innych nagrań, w związku z tym, że kończyłem poradnictwo psychologiczno-pedagogiczne akurat, a psychologią interesuję się już od dawien dawna. A tu zobaczyłem jeszcze takie aspekty, na które wcześniej nie zwróciłem uwagi i niebawem będę mówił o tym w nagraniach. Książka, sama książka, czyli zbiór wywiadów z lekarzami, psychiatrami, została wydana w zeszłym roku, proszę Państwa, nakładem wydawnictwa Słowne. Jest ona jeszcze do nabycia w Empiku, czasami można dostać egzemplarze przecenione. Zachęcam do lektury, życzę Państwu miłego dnia, weekendu, popołudnia, a także udanych wakacji dla tych, którzy jeszcze mają urlop. I zachęcam do lektury. Zapraszam do moich kolejnych nagrań także. Dziękuję, do usłyszenia.